O nie! Na widok tej gumy robi mi się niedobrze. Fu! To obrzydliwe! Skończyłem! Enid? Czy to jest konieczne? Ta guma jest cała w Majka ślinie. To ponad moje siły. Enid, do przodu! Do przodu! O, trzymajcie kciuki. To najbardziej... Zaraz! Nie jest taka zła. Spójrzcie na tego balona. Ale fajnie. Mam teraz balonika, a nawet kilka. Możemy się nimi pobawić. Wow! Nadmucham więcej. Hurra! To świetna zabawa.
Yes!
Wow! Ale super!